Więc w dniu dzisiejszym, tak zasadniczo to już od 7 dni, jeżdżę sobie tym oto Volkswagenem Transporterem T6.1. Nie ma kariery bez Volkswagena T6.1, jak mówi przysłowie. W wersji podstawowej, gołej, jest tu tak nieprzyzwoita ilość zaślepek, że to łeb urywa. Tutaj mamy 6 przycisków, wykorzystany 1. Tutaj miejsce na 6 przycisków, wykorzystane 2. Tutaj miejsce na 4 przyciski, wykorzystane 0. No, nie ma tutaj nic. W sensie nie ma klimatyzacji automatycznej, to wiadomo, ale klimatyzacja jest, szyby elektryczne są, więc jakby taka podstawa jest. Czujniki parkowania są, one wymagają dopłaty, ale poza tym ani tempomatu, ani tutaj kierownicy wielofunkcyjnej, nic z tych rzeczy tu nie znajdziemy. Samochód będę porównywał do Renault Trafic, bo jeździłem Renault Trafic ostatnio w wersji poliftowej, już z tym nowym silnikiem dwulitrowym dieslem. Wcześniej tam był 1.6 montowany ze skrzynią EDC dwusprzęgłową, tutaj to jest DSG dwusprzęgłowa. I takie w skrócie moje wrażenie w stosunku do Trafica to Volkswagen Transporter jest odrobinę droższy i odrobinę lepszy, natomiast Trafic jest tańszy i trochę gorszy. Pierwsza taka wyczuwalna różnica to jest prowadzenie przy wysokich prędkościach. Jednak przy 140 na godzinę, jak sobie jechałem Trafikiem, no to ten samochód miał tendencję do myszkowania po drodze, bardziej niż auta osobowe. Natomiast tutaj ja nie czuję za specjalnej różnicy w porównaniu do aut osobowych. Znaczy czuję, kiedy wyprzedzam na przykład ciężarówkę, to ten czuć, że to jest blaszany duży samochód o dużej takiej przestrzeni, o dużej ścianie bocznej, że no jest takie specyficzne wrażenie ruszania tyłem przy mijaniu ciężarówek, przy wyprzedzaniu ciężarówek z dużymi prędkościami. Natomiast poza tym mi się tym jeździ jak autem osobowym. Naprawdę. Rewelacja pod tym względem, więc przy dużych, jeżeli miałbym jeździć dużo na autostradach, to wolałbym dorzucić do transportera po prostu, bo jedzie się stabilniej i mniej nerwowo. Pod maską mamy dwulitrowego diesla, to chyba nie jest zaskoczenie jak na koncern Volkswagena. Dwulitrowy diesel występuje tu w wersji 110 koni lub 150 koni mechanicznych. 110 koni dostępny jest w manualu, 150 koni mechanicznych wersja dostępna jest w manualu sześciostopniowym lub skrzyni automatycznej DSG. Jeżeli ktoś chce napęd na 4 koła, tego nie da się na przykład w Trafiku dokupić, wydaje mi się, ale nie mam pewności. Ale tutaj nie ma żadnego kłopotu, możemy sobie 4Motion zamówić zarówno do krótszej, jak i do dłuższej wersji nadwozia. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, to jestem w głębokim szoku, bo auto jeżdżąc sobie po mieście, tak jak ja zwykłem jeździć, nie za szybko, Potrzebuje 7,5-8 litrów. Dokładnie takie samo zużycie paliwa pokazywał mi Nissan Juke z litrowym benzynowym silnikiem. Takie samo zużycie paliwa pokazywał mi Seat Arona też z litrowym silnikiem benzynowym. I tutaj mamy dużo, dużo większą powierzchnię samochodu, dużo większy samochód, większy dwa razy silnik, tylko że diesel, więc pod względem zużycia paliwa jest rewelacja. Z takich ciekawych rzeczy, które pomagają w jeździe, to tutaj w standardowym wyposażeniu mamy już asystent ruszania pod górę, czyli jeżeli stoimy na wzniesieniu, nie musimy dotykać klasycznego hamulca ręcznego. Wystarczy puścić sprzęgło i dodać gazu i samochód sam wyczuje, w którym momencie odblokować hamulec elektryczny taki i możemy sobie wtedy wjechać pod górę bezstresowo, zupełnie ruszyć, bez obaw, że nam się potoczy do tyłu ten samochód. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Mamy te czujniki parkowania tutaj w opcji, w standardzie nie ma niestety czujników parkowania i nawet z tymi czujnikami parkowania nie jeździ się tym samochodem komfortowo po mieście, tak? Jak ja jeździłem, pamiętam miesiąc temu, może nawet niecały, Renault Trafikiem, który miał kamerę cofania, to bardzo często wybierałem się tym Trafikiem do miasta. Tutaj natomiast częściej korzystałem z prywatnego samochodu, a ten Transporter, tak szczerze mówiąc, jak go przywiozłem z Warszawy, to trochę stał, jak miałem gdzieś coś w centrum miasta załatwić, bo no nie ma kamery cofania. No ale tam będę mówił, ile to wymaga dopłaty. Da się to dokupić. Jeszcze powiem o zawieszeniu, bo ja generalnie z natury lubię zawieszenie busów, bo jest dużo większy rozstaw osi i nie czuć z tego powodu tych nierówności asfaltu, tak jak czuć to w autach małych miejskich. Natomiast, i to mi się podobało w Renault Trafic, natomiast tutaj to zawieszenie w porównaniu do Trafica jest jeszcze bardziej komfortowe w mieście. Wybieranie nierówności jest mega, mega zajebiste po prostu. No, jeździ się po tych nierównych drogach i te nierówności gdzieś giną pod kołami, między kołami a moim tyłkiem. Jeżeli chodzi o wyciszenie pracy zawieszenia, bo to jest drugi aspekt, który świadczy dla mnie o fajności zawieszenia, to też jest znakomicie. Jakby jadąc po dużych nierównościach nie czuć tego we wnętrzu samochodu, więc jest to zrobione jak na Volkswagena przystało po prostu. I co? I chyba tyle. To jest wyposażenie standardowe. Tu są szare plastiki, tu są czarne plastiki. Jeżeli ktoś chce, to może w całości szarym, z czarnym wnętrzem wyjechać z salonu. Nie ma takiego kłopotu. Podoba mi się też elastyczność tego silnika, bo teraz mamy na przykład 1200 obrotów. Ja wciskam gaz i on się zbiera od tych 1200 obrotów na minutę, więc to jest naprawdę bardzo przyjemna sprawa.
W ogóle jeżeli chodzi o dynamikę, to nie ma co narzekać. Tutaj jest te 150 koni mechanicznych i ja jeżdżąc w zeszłym tygodniu, cały zeszły tydzień tym Juke'iem 1.0 117 koni mechanicznych, ja mam wrażenie, że Transporter jest bardziej dynamiczny. Nie, to prawdopodobnie się nie pokrywa w cyferkach, ale moje subiektywne wrażenie takie jest, że tym samochodem jakby lepiej się wyprzedza, bardziej dynamiczny się wydaje przy wyprzedzaniu ten dwulitrowy diesel i oszczędny również. Więc tak to wygląda. Tak się sprawy mają. Z zewnątrz jest to przedłużona wersja T6.1, bo podstawowa wersja ma rozstaw osi o stąd dotąd 3 metry, a ta wersja ma 3,40 metra, więc jest to przedłużony tak zwany transporter. Co trzeba wiedzieć o nim z zewnątrz? Więc trzeba wiedzieć o nim, że dopuszczalna masa całkowita tego samochodu to 2,8 tony standardowo. Jeżeli chcemy mieć DMC 3 tony, to musimy dopłacić 2850 zł. Jeżeli chcemy DMC 3,2 tony, musimy dopłacić prawie 9000 zł. I ładowność tego samochodu wynosi do 1,4 tony w przypadku tej maksymalnej wersji. Natomiast Renault chwali się w cenniku Trafica, że auto ma ładowność albo 1, albo 1,2 tony, więc typowo na papierze to Transporter ma odrobinę większą ładowność o 200 kg. Z zewnątrz no to jest kurde podstawa, podstawowe felgi stalowe, nie żadne aluminiowe. Jedyne co mamy tutaj z bajerów, to tutaj widoczne czujniki parkowania i bardzo przydatne, szczerze mówiąc. Z tyłu mogą być lampy LEDowe, ale tutaj ich nie ma w tej wersji. Z przodu natomiast też jest skromnie, bo mamy lampy halogenowe, nie mamy nawet świateł do jazdy dziennej LED. Natomiast w Renault Trafic znajdziemy chyba w podstawowym wyposażeniu, a jeżeli nie w podstawowym, to na pewno w tym troszkę wyższym już pełne światła LEDowe, więc to jest taka różnica, którą ja zauważyłem. Zderzaki są w kolorze szarym, tutaj akurat nie widać, bo nadwozie też jest w kolorze szarym, ale no taki skromny, można by było wycinać nerki jeżdżąc takim samochodem, niepozorny, w porządku. Dobra, zajrzyjmy sobie na pakę najpierw. Z tej przestrzeni, szczerze mówiąc, nie skorzystałem ani razu, bo nie miałem takiej potrzeby. Standardowo montowane są drzwi z tyłu. Te możemy rozłożyć tak. Tutaj jest taka opcja, że możemy tu nacisnąć i wtedy rozłożyć te drzwi do końca. Nie, do końca nie możemy ich rozłożyć na tamtą stronę, ale już możemy podjechać do rampy, do czegokolwiek generalnie.
To jest wygodny patent. Tak się to zamyka. Tu mamy drugie drzwi montowane standardowo. Możemy się ich pozbyć za darmo. Natomiast te drugie drzwi po drugiej stronie wymagają już dopłaty. Mamy tutaj oświetlenie LEDowe, dosyć jasne w nocy. Dwie lampki są zamontowane. Standardowo podłoga nie jest niczym osłonięta. Ja tutaj wrzuciłem walizkę, jak wracałem z Warszawy, to ta walizka nie miała się czego trzymać. Ona zapieprzała po tej przestrzeni po prostu aż miło. No ale to jest standard, no, trzeba dorzucić pieniądze, żeby to było czymś wykończone. Tak to wygląda w tak zwanym golasie, czyli w tej wersji. Dobra, co tam jeszcze mamy? Aha, jeżeli chodzi o pakę, osobiście tego nie sprawdzałem, natomiast w teorii w tej wersji zmieścimy 3 europalety na długość, natomiast w wersji krótszej zmieścimy 2 europalety na długość. No, cicho bądź. Jeżeli... Dobra, cicho! Dobra. Jeżeli chodzi o przestrzeń w środku, to ze wszystkimi busami mam tego typu problem, że tutaj jest ściana, ja mam 1,90 m ponad, ja ważę 100 kg i zawsze mi jest trochę za ciasno we wszystkich busach. Czy to jest Renault Master, czy to jest Volkswagen Transporter, czy to jest Renault Trafic. Ja zawsze mam ochotę o ten 1-2 cm więcej jeszcze się odsunąć, żeby się tutaj mieścić. Tak się sprawy mają, że mogłoby być troszkę więcej miejsca, ale nie jest źle. Ja mam wrażenie, że na przykład w Renault Master i w Oplu Movano, to są co prawda o rozmiar większe busy od tego, jest jeszcze ciaśniej niż tutaj. Porozmawiajmy sobie trochę o wadach, bo o dziwo w ogóle to, że miałem podstawowe wyposażenie, to mnie jakoś mocno nie drażniło, ale jednak są wady. Pierwsza wada to taka, że nie ma kamery cofania. Kamerę cofania można sobie dokupić, za jakie pieniądze, to powiem za chwilę. Ja nie przepadam właśnie ze skrzyniami manualnymi, zwłaszcza w tak dużych samochodach, więc to jest dla mnie wada numer 2, że w podstawie nie ma jednak automatu. Brakuje też miejsca na telefon. Tutaj mamy USB do podłączenia telefonu, szczęśliwie jeszcze USB-A i no nie ma co zrobić z tym telefonem. Na przykład w Renault Trafic w tym miejscu był uchwyt na telefon, że można było go sobie wsadzić uchwyt i problem się rozwiązywał. Natomiast tutaj zwykle telefon musi leżeć gdzieś w tym miejscu, bo nie ma miejsca na telefon, tak żeby widzieć jeszcze wyświetlacz tego telefonu, tak? To no nie ma za bardzo co z nim zrobić tutaj. No i ostatnia rzecz to dotyczy paki. Tutaj nawet nie ma okienka do niej, że paka nie jest ani wentylowana, ani podgrzewana, ani nie jest klimatyzowana. Oczywiście może być, ale wymaga to dopłaty po prostu. Dobra, chodźmy na zewnątrz. Coś o cenach jeszcze sobie powiem. Więc ten oto Volkswagen Transporter, może sobie tutaj stanę, to mnie trochę od wiatru to odsłoni. Pobawiłem się zarówno konfiguratorem Volkswagena Transportera i pobawiłem się konfiguratorem Renault Trafic. I tak, podstawa 3-metrowa Transportera z silnikiem 110 koni kosztuje 133 tysiące brutto.
Natomiast ta wersja 3,4 metra rozstaw osi 150 koni mechanicznych kosztuje 138 tysięcy brutto. Natomiast w porównaniu do Trafica, no to Trafic 120 koni kosztuje 103 tysiące złotych, a Trafic długi 145 koni kosztuje 118 tysięcy złotych, więc 20 tysięcy do przodu kupując Renault jesteśmy. Osobiście w ogóle jestem zaskoczony. Ja się spodziewałem, że jak dostanę takiego Golasa, że jak wsiadę do tego Golasa, to to będzie udręka, że w ogóle ten samochód nie będzie mi pasował. Natomiast okazało się, że Golasem też się jeździ całkiem przyjemnie, jeżeli tylko ma się dobrze działające zawieszenie, to już jest moim zdaniem podróż komfortowa. Brakowało mi tylko paru rzeczy. I brakowało mi przede wszystkim kamery cofania, co kosztuje około 2000 zł, bo musimy dokupić po pierwsze kamerę cofania, a kamera cofania wymaga zamówienia ekranu też wewnątrz samochodu, więc 2000 zł. Brakuje mi też automatu. No ja jestem leniwy, ja się przyzwyczaiłem do automatów. Automat kosztuje 11,5 tysiąca złotych, więc to jest spory wydatek. Na szczęście ten manual pracuje dosyć tak przyzwoicie. Brakuje mi też systemu antykolizyjnego Front Assist. Tutaj tak samo jak w Renault Trafic giniemy jak prawdziwi mężczyźni i po prostu roztrzaskujemy się o przeszkodę, samochód nawet nie próbuje hamować. Więc warto zamówić sobie system antykolizyjny Front Assist, to się nazywa, kosztuje 1120 zł. I warto moim zdaniem dorzucić boczne poduszki powietrzne i kurtynę u pasażera i u kierowcy, bo tutaj tego nie ma, są tylko z przodu poduszki powietrzne. To kosztuje 1870 zł. Więc co oznacza, że taki transporter, którym przyjemnie by mi się jeździło, czyli już z kamerą cofania, automatem, poduszkami powietrznymi, z systemem antykolizyjnym, kosztuje 158 tysięcy złotych brutto. Natomiast Renault Trafic, podobnie skonfigurowany z silnikiem 145 koni i też z automatem i z kamerą cofania, kosztuje 135 tysięcy brutto, czyli 145, 155, 23 tysiące złotych więcej musimy dać za transportera o podobnym wyposażeniu dodatkowym. Różnice polegają na tym, że w Renault Trafic nie możemy dokupić systemu antykolizyjnego, a tutaj możemy taki system dokupić. Za to w Renault Trafic są już światła LED, a tutaj ich w podstawie nie ma. Czyli reasumując, no Renault jest trochę gorsze i trochę tańsze, Volkswagen jest trochę lepszy, jest trochę droższy, więc no uczciwa, uczciwa rzecz moim skromnym zdaniem. Tak to wygląda. No śmiesznie wygląda w tych stalowych felgach, bo naprawdę, jak już mówiłem, nie miałem jeszcze tak skromnego samochodu do tej pory i oto i on. Nie jeździ się nim źle, naprawdę pod względem zawieszenia jest tip-top. Naprawdę jak na busa to jest coś wspaniałego. Tak to wygląda w środku. A, jeszcze wspomnę tylko o tym, bo Myślałem, że mam jakieś przywidzenia, ale jak odbierałem ten samochód, to podświetlenie zegarów głównych zaczęło migać. I ta usterka się nie odzywała aż do dzisiaj. Dzisiaj jest przedostatni dzień testu i dzisiaj ten zegar znowu zaczął mi migać, całe podświetlanie i cały wyświetlacz, więc coś tu jest z nim nie tak. I wyświetlał się bardzo krótko komunikat, żeby zgłosić się do serwisu, bo jest awaria wyświetlacza. Ale popłukałem go, postukałem, wyłączyłem i włączyłem samochód i przeszło, więc znowu jest ok. Na bieżącą chwilę. W ogóle tu mamy jeden podłokietnik, a tu mamy drugi podłokietnik. Mamy tutaj podłokietnik i tutaj podłokietnik, więc podłokietników jest pod dostatkiem. Chyba kończę to wszystko, bo co? A to co to jest? W ogóle tego nie widziałem. Wow, można to zmienić w podłokietnik kolejny. Wow! Tu też jest podłokietnik, tu jest regulowana jego wysokość tym pokrętłem. Spoko. Teraz będę jeździł przez tydzień. Będę jeździł przez tydzień Seatem Ibizą. Jadę po Ibizę. Dobra, wystarczy. Dziękuję bardzo, Elonara i do zobaczenia za tydzień.